Cześć! Witam wszystkich tych, którzy mają już kompletny mętlik w głowie i po długich godzinach wybierania projektu zdali sobie sprawę, że jeszcze trzeba wybrać technologię. Temu jest poświęcony ten odcinek. Opcji jest wiele, my zajmiemy się tylko dwiema, które są najbardziej warte uwagi. Z początku miałem zrobić osobne porównanie dla technologii szkieletowej i dla technologii tradycyjnej, ale uznałem, że łatwiej będzie po prostu podzielić to na konkretne etapy i każdy z nich omówić dla jednego i dla drugiego, żeby łatwiej to było zestawić. Zaczniemy od projektów. Zapewne zdążyliście zauważyć, że zdecydowana większość projektów jest przeznaczona pod zrealizowanie w technologii tradycyjnej. Nie oznacza to jednak, że nie możemy takiego projektu przerobić na technologię szkieletową. Wiąże się to z kosztami, a o tym, jak wygląda takie przerobienie, będę mówił w jednym z następnych odcinków, więc dawaj suba, żeby tego nie przegapić. Jeśli trafimy na jakiś projekt w technologii szkieletowej, to będzie to albo dzieło przypadku, albo konsekwencja tego, że szukamy na specjalistycznych stronach, bo zazwyczaj tam takie projekty będziemy mogli znaleźć. Łatwo z tego wywnioskować, że raczej mnogości wyboru nie będziemy mieli, jeśli decydujemy się na technologię szkieletową, chyba że będziemy przerabiać istniejący projekt na technologię murowaną, albo zrobicie to, do czego Was cały czas zachęcam, czyli od zera stworzycie swój własny projekt indywidualny, w którym już od początku zawrzecie takie rozwiązania technologiczne, jakie Was interesują. Specjalnie nie umieściłem ceny na samym początku, ponieważ nie jest to jakby najistotniejsze przy tym wszystkim. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Jeśli weźmiecie na tapetę technologię tradycyjną, to zobaczycie, że projektów jest wiele, firm, które mogą Wam zrealizować ten projekt, jest multum. W związku z czym, mimo że wybudowanie takiego domu jest droższe, bo materiały będą droższe, to robocizna będzie tańsza, ponieważ konkurencja na rynku jest tak duża, że jest to tym wymuszone. Jeśli spojrzymy na technologię szkieletową, to firm, które budują budują dobrze, nie? Bez jakichś takich większych błędów, jest naprawdę mało. A co za tym idzie? Cena wybudowania takiego domu wzrośnie, bo po pierwsze trudniej będzie o termin, a po drugie specjalista bierze tych pieniędzy więcej. Więc koniec końców, jeśli zdecydujemy się na wybudowanie przez firmę, to te ceny mniej więcej podobnie wyglądają. Wasz plus jest taki, że zdecydowałem się nagrać na tym filmie poradniki, jak budować dom samemu, dom szkieletowy. A tu się okazuje, że jeśli decydujemy się na budowę systemem gospodarczym, to te koszta można drastycznie ciąć, nie obniżając jakości domu. Ale to można robić przy technologii szkieletowej. Przy murowanej będzie dużo ciężej. Skoro trafiliście na mój poradnik, to zapewne macie już za sobą oglądniętych kilka innych, przeczytaliście parę artykułów, jest tam powtarzany jak mantra czas budowy, który działa na korzyść domu szkieletowego. Jest w tym dużo prawdy, ale to nie znaczy, że domu murowanego nie można wybudować szybko. Tam problem w tym, że są pewne przerwy technologiczne, które trzeba zachować. Jeśli chcemy je przyspieszyć, to musimy zastosować droższe materiały, na przykład beton, który będzie miał dodatki, jakiś klej odporny na mróz, specjalne zaprawy i tym podobne. Owszem, dom szkieletowy dużo szybciej jest wybudować, ale wtedy, kiedy mamy kompetentną ekipę, która jest w stanie to dobrze zaplanować i dwa następne etapy w przód są przygotowane, że jak kończymy obecny, to wjeżdża zaraz następny, a potem następny i nie ma jakichś specjalnych przestojów. Taki dom spokojnie będziemy mogli budować w zimie, o ile przed pierwszymi mrozami zakończymy cały ten temat fundamentów. Jeśli chodzi o koszta, to faktycznie czas budowy jest istotny, nie tylko dlatego, że musimy płacić mniej za robociznę, bo ci robotnicy będą musieli po prostu krócej pracować, ale jeśli mamy kredyt, jeśli wynajmujemy mieszkanie czekając na dom, no to jeśli ten dom szybciej powstanie, no to tych czynszów będziemy musieli zapłacić mniej, nie? Po prostu na tym polega nasza oszczędność. Kolejną z rzeczy, którą często można spotkać podczas dywagacji na temat różnicy technologii, są warunki gruntowe, na których można budować takie domy. Owszem, dom drewniany jest co najmniej kilka razy lżejszy od murowanego. I powinno to w prostej linii rzutować na oszczędności, polegające na tym, że można wybudować na trudniejszym gruncie, który jest tańszy, albo też zrobić bardziej lichy fundament.
Czy do końca? Spójrzcie na to. W domu murowanym dom stoi na ścianach, prawda? Ściany stoją na ławach. Ławy zazwyczaj mają 60 cm. Jeśli dom drewniany będzie 3 razy lżejszy, no to patrząc na to logicznie, ława też mogłaby być 3 razy węższa, czyli 20 cm. No, a znajdziecie koparkę, która ma łyżkę 20 cm? Albo tak małe strzemiona, żeby dało się zbrojenie tam wsadzić? Już pomijam fakt, że nie nalejemy tam tyle betonu, żeby dało się zrobić wystarczającą otulinę, żeby nam to nie rdzewiało. Więc oszczędność jest, ale nie tak duża, jakby nam się mogło wydawać. Jeśli chodzi o warunki gruntowe, to owszem, taki dom drewniany będzie można wybudować na, nie wiem, bardziej podmokłym, mniej nośnym gruncie, tylko my i tak będziemy musieli więcej za to zapłacić, więc ta oszczędność wcale nie będzie tak duża. Kolejną nie mniej ważną rzeczą, którą muszę poruszyć, jest tutaj powierzchnia zabudowy. Nie jest tajemnicą, że ściany w domu szkieletowym są węższe. Dlaczego tak jest? Poruszę to w następnych podpunktach. Ale ponieważ tak jest, to my, mając dom tam powiedzmy 100, 100 kilkunastometrowy, zyskujemy w środku dodatkowe paręnaście metrów kwadratowych. To jest dodatkowy pokój, który wziął się tam znikąd. To wynika tylko z faktu, że technologia umożliwia nam zrobienie węższych ścian, czyli przy domu, który ma taki sam zarys, będziemy mogli wstawić tam dodatkowe pomieszczenie. Następna rzecz powtarzana niczym mantra to jest akustyka domu szkieletowego. Na wstępie powiem tu, że owszem, domy murowane są lepiej zaizolowane, ponieważ im przegroda jest cięższa, tym lepiej izoluje nas od dźwięku. Pytanie. Pytanie pierwsze. Kto buduje dom w pobliżu jakichś głośnych elementów, przy samej drodze, przy jakiejś fabryce? No, mija się to z sensownością posiadania domu, który jest właśnie po to, żebyśmy mogli go wybudować dalej od aglomeracji, w otoczeniu natury i ciszy. Nie zmienia to faktu, że dom szkieletowy można wygłuszyć, nie? Można dodać tam więcej izolacji. Tylko czy faktycznie będziemy mieć taką konieczność? Druga sprawa to jest strop. Często słyszy się o tym, że w domu szkieletowym, kiedy ktoś chodzi sobie po piętrze, to na parterze to wszystko słychać.
Tylko czy to wynika z ułomności technologii, czy z ułomności jakości wykonawstwa? Bo jeśli my się do tego dobrze przyłożymy, zastosujemy dylatację między płytami, zastosujemy przekładki z filcu między płytą a konstrukcją, pomiędzy legarami, damy wełnę, zrobimy pustkę powietrzną, jeszcze do tego sufit podwieszany, to nie będzie takiego problemu. Czyli tutaj znowu wracamy do tej istotnej sprawy, że dom szkieletowy musi wykonać dobra firma, a to powoduje koszta. Następną sprawą jest izolacyjność cieplna i tutaj jest jeden z większych plusów technologii szkieletowej, zaraz po możliwości wybudowania domu tanio, jeśli budujemy go samemu. Przy technologii murowanej, o ile nie wybierzemy jakichś drogich rozwiązań, gdzie elementy muru są tak grube i porowate, że same z siebie dobrze izolują, to sam dom jest jednym wielkim mostkiem termicznym, który dopiero musimy obłożyć izolacją, żeby te ściany zachowywały odpowiednie parametry. A w technologii szkieletowej, jeśli spojrzymy na przekrój ściany, to składa się ona praktycznie z samych izolujących elementów, czyli z drewna i z wełny. Ja o przekroju ściany szkieletowej zrobię kilka dodatkowych filmów. Ta rzecz obrosła w takie mity i legendy, a ludzie jak papugi powtarzają jak mantra, nikt nie chce tego sprawdzać, nikt nie chce tego przeliczyć, każdy jest ekspertem, w związku z czym pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał, bo niedługo pojawią się odcinki o tym i będą mocne i gwarantuję, że będzie tam też OSB. Wracając do tematu, ściany w domach szkieletowych z łatwością będą spełniały normy WT 2017 i WT 2021. Nie będzie to problematyczne, już sam fakt stworzenia konstrukcji i wypełnienia jej wełną w większości wystarcza. A jeśli jeszcze do tego dołożymy tam z małą przerwą wentylacyjną trochę styropianu, to już mamy praktycznie pewność, że ta ściana będzie ciepła, bez dodawania tam kolejnych 15-20 cm drogiego styropianu. Na sam koniec poruszymy jeszcze właśnie tę kwestię, czyli ogrzewania. W domu murowanym, jak zapewne sami zauważyliście, mieszkając w bloku czy właśnie w takim domu, jeśli jest tam zimno, to ogrzanie takiego domu zajmuje przy sprawnym systemie kilka godzin nawet. I ten dom pozostanie ciepły jeszcze dobrych kilka godzin, zanim my przestaniemy grzać. Jest to bardzo duży plus, ale również jest to minus, ponieważ jest to niezbyt ekologiczne i ekonomiczne. W domu murowanym my ogrzewamy głównie mury i strop. I te właśnie elementy, które mają bardzo dużą akumulacyjność cieplną w związku z ich dużą masą, oddają potem to ciepło, z którego my możemy korzystać. W domu szkieletowym, gdzie konstrukcja jest bardzo lekka, tej akumulacji nie ma zbyt wiele. Ale my w domu szkieletowym ogrzewamy powietrze, więc jeśli my wejdziemy do zimnego domu szkieletowego, to możemy go w paręnaście minut Zagrzać do wymaganej przez nas temperatury i jeśli nie będziemy chcieli, to on po wyłączeniu ogrzewania dosyć szybko się wychłodzi. Daje nam to możliwość sterowania tym ogrzewaniem, tak żeby dało się to maksymalnie wykorzystać i całkiem niemało zaoszczędzić. Tak się prezentują te główne różnice. Do Was zależy, na co się zdecydujecie. Ja wybrałem technologię szkieletową, tak jak łatwo się domyśleć dla tych, którzy oglądają całą serię moich filmów. Wybrałem ją głównie dlatego, że zdecydowanie łatwiej jest wybudować taki dom samemu, szybciej można to zrobić i zdecydowanie taniej. O tym jest cały ten kanał, dlatego pamiętaj, żeby dawać suba. Puch, tutaj możesz kliknąć i lecimy dalej.